Dzień dobry, a w sumie to dobry wieczór wszystkim. Z tej strony RadzioBajk, mam na imię Michał, a dzisiaj mroźny wieczór się zapowiada. Jaki cel? Cel taki, że po 2 latach użytkowania mojego oświetlenia chcę się z Wami podzielić wnioskami, jakie po tych 2 latach z użytkowania tych lampek wyszły. Także jedziemy i będziemy oglądać i widzieć, jak te lampki świecą w nocy. Pojedziemy w jakieś miejsce, w jakiś lasek, gdzie będziemy się bawić i obserwować. Już widzieliście na pewno już film, w którym przedstawiałem te lampki. Jeszcze Wam pokażę, jak one wyglądają. To się zatrzymam, jest cholernie zimno.
To jest vlog siódmy. Mój vlog siódmy, także zapraszam, tam są dane techniczne i pierwsze jazdy z tymi lampkami. Także co nieco sobie zobaczcie. W tej chwili ta lampka, to jest bodajże ta T6, ona jest lampką, jak widać, dominującą w oświetleniu w tej chwili, bo ona ma automatyczny czujnik, który reguluje natężenie oświetlenia. Czyli jak jest jasno, świeci oczywiście trochę ciemniej, jak jest ciemno, to jasno świeci. Także bardzo fajna sprawa. Natomiast tutaj Streak 1000 Eyen na razie jest na tym najmniejszym trybie, żeby po prostu kierowców nie oślepiać. Zimno, zimno cholernie, no ale tyle już dni mnie nigdzie nie było. No to kurczę coś, aby w nocy pojeździć, bo naprawdę tragedia, tragedia jest z tą jazdą ostatnio. Nic fajnego, nic przyjemnego, nie ma czasu. Także mam tutaj lampę, kurde, taką doświetlającą i wy mnie będziecie dobrze widzieć, a ja w ogóle drogi nie widzę, bo mnie to wszystko oświetla. <laughs> No ale co się nie robi, aby się przejechać i coś nagrać ciekawego. Może to nie będzie ciekawe, ale warte naprawdę przed zakupem taka opinia po 2 latach użytkowania tych lampek. Czy warto? Jedna tania, druga droga. I jeszcze mam jedną z tyłu, której chyba Wam w ogóle nie pokazałem. Tylna lampka Prox Minor 60 lumenów. Cena około, ona kosztowała bodajże od 50 do 70 złotych max. To jest moja druga lampka z tyłu, ten Prox Minor, ponieważ jedną zgubiłem w lesie, gdzieś mi się tak trzepało wszystko po dziurach, to po prostu mi zleciała i postanowiłem, że kupię jeszcze raz tą samą lampkę, bo naprawdę była ona sprawdzona i spisuje się rewelacyjnie. Tutaj Wam przedstawię tego Proxa. Może go tak nie będzie widać, bo on dosyć teraz świeci, ale dobrze, że świeci i bardzo dobrze mruga. To jest najsłabszy tryb świecenia jego, 60 lumenów, znaczy 60 lumenów maksymalnie. Natomiast Czas ładowania tej lampki bardzo krótki, bo 2 godzinki i w zupełności jest całkowicie naładowana. Natomiast jeśli jest blisko rozładowaniu, to pojawia się dodatkowa niebieska dioda kontrolująca na zużycie baterii i stan jej naładowania. Natomiast tutaj z przodu mamy tą lampkę, co pokazywałem Wam w vlogu numer 7. To jest ta tania lampka, nie pamiętam już ona ile kosztowała, około 40 zł bodajże. I Streak 1000, no to już ta lampka droższa, z czujnikami, z pomiarem zużycia baterii od 3 do 0,5 i bardzo dobrze się to prezentuje. Walą niesamowicie super. A ja widzicie, jeszcze jestem dodatkowo zabezpieczony czołówką, bo może się przydać. Czasem człowiek się rozgląda na boki, no to naprawdę dosyć się przydaje, gdy jakaś zwierzyna albo cokolwiek w lesie się nagle poruszy, człowiek jest wystraszony. Każdemu sądzę, że się zdarzy, że jeśli coś nagle wyskoczy z lasu albo coś się porusza w lesie, no to chciałby to zobaczyć i zorientować się, co też go tak przestraszyło. Dobra, zaraz wjedziemy tam w ciemności i postaram się cokolwiek nagrać w tych ciemnościach. Zobaczycie, jak będą te lampki świecić i zobaczycie, jak faktycznie Streak 1000 no po prostu zabije tą słabszą lampkę, aczkolwiek ona też bardzo fajnie świeci. No to co, bijemy tam w te ciemności i jedziemy. No to co, wjeżdżamy w te ciemności, ustawię sobie w miarę lampkę, to jest, o, tak świeci na razie nasz Streak i już go ustawiam na, to jest full. No szkoda, że mgły są, można regulować, proszę bardzo. I widzicie, jak ona naprawdę mega zarąbiaście daje. Natomiast tutaj, zobaczcie, teraz jest porównanie lampki tej taniej. Daje radę, słuchajcie, no jeśli po lasach nie będziecie jeździć, no to da radę. Natomiast tutaj to już mamy fajny odlot. Teraz jest na full i wszystko widzę naprawdę. Nie ma się co przejmować, bo widoczność jest mega zarąbiasta. Odpowiednie ustawienie i naprawdę dosyć daleko bije. Super, prawda? Jeszcze do tego jak włączę czołówkę, o, to na boki mogę, proszę bardzo, obserwować i naprawdę widzę, co gdzie się dzieje.
Także nie boję się z tymi lampkami jeździć, bo od 2 lat mnie nie zawiodły i naprawdę polecam każdemu, kto jeszcze nie wydał jakichś tam pieniędzy, nie wiadomo na jakie drogie lampki, no aczkolwiek Streak kosztował też kupę, kupę kasy, bo kosztował ponad 250 zł. Ale warto. 2 lata, nic się z tym nie dzieje. Także mogę śmiało polecić. Dużo funkcji Streak ma. Ładowanie jeszcze jako powerbank może działać, także jest gitara. Natomiast w tej taniej lampce jest możliwość jej przestawiania na boki, także widzicie, o, można sobie regulować, gdzie chcecie poświecić, tam będziecie sobie świecić, a my zasuwamy. No i teraz jesteśmy w lesie, na drodze zero oświetlenia, a ja zobaczcie, jak mam pięknie to wszystko pokazane i ta na boki, tak jak wam powiedziałem, jeszcze czołówka dodatkowo, więc w lesie jazda naprawdę przyjemna. I co do czasu działania tych wszystkich lampek, to przez te 2 lata naprawdę praktycznie według producenta to, co podaje producent, nic mi się nie spieprzyło i działa rewelacyjnie. Także bardzo polecam, jeśli chodzi o baterię, bo warto, naprawdę czas działania super, naprawdę polecam. Nie jest to żaden sponsorowany odcinek, wszystko jest kupione za oczywiście moje pieniążki, a warto się podzielić z wami opinią. Jest kompletna ciemność. Romet w ciemności prezentuje się wybitnie. <laughs> Tam oczywiście nic nie widać. Lampy, proszę, na full świecą tak, to możecie sobie to wyobrazić, jak to wali po oczach. Natomiast tył, proszę bardzo, tył jest na maksa też. To nie oddaje naprawdę tego, co chciałbym wam pokazać, bo no jest naprawdę moc, a na filmie tego nie zobaczycie.
Zimno, -2 już jest. <coughs> Taka przejażdżka, powiem wam, króciutka, jakieś pół godzinki w totalnych ciemnościach. Nie będę sobie zaraz świecił w oczy, bo gdzieś wjadę w jakieś dziursko i się jeszcze gdzieś zabiję, wpadnę do wody, a jestem na Chechle Nakle, czy Nakle Chechle, nad jeziorem. Zimno mi w nóżki, ale nie jestem ubrany nie wiadomo jak. Także <clears throat> to, co powiedziałem wam o tych dwóch pierwszych lampkach, naprawdę polecam. Natomiast lampka Proxa, Prox Minor, tak jak powiedziałem, 2 godzinki się ładuje, kilkanaście trybów świecenia, ciągłe, przerywane, dają radę bardzo fajnie. Jestem z tego zadowolony, nigdy mnie też nie zawiodła. Przednia, jak i tylna lampka, czyli w sumie mam 3. Dobra, także Prox Minor 60 lumenów, Eyen Streak 1000, a tamta, kurczę, nie pamiętam ile ma. Zobaczcie sobie w vlogu numer 7. A to jest takie podsumowanie tego, na czym jeżdżę i na razie naprawdę tego nie będę zmieniał. Dobra, gadu, gadu, pitu, pitu, nic nie widzę. Jedziemy w ciemności teraz do totalnego lasu. Tam, gdzie nic nie ma. Będę tylko ja, Romet i moje oświetlenie. I jakaś zwierzyna być może, która, mam nadzieję, nie wystraszy.
No i tutaj mi się zacznie teraz ciekawostka, bo tutaj jest naprawdę paskudnie, żeby tu zjechać w ten las. Jedziemy pomału. I teraz zobaczcie, jak fajnie doświetla. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale ja widzę to rewelacyjnie. Każdy tutaj centymetr naszej drogi. No i teraz słuchajcie, przez szczery las pojedziemy. No nie jest to przyjemne, ale jadę. Trzeba być twardym. Mam nadzieję, że nic mi tutaj nie wyskoczy i że będzie wszystko w porządku. No powiem wam, kurde, no tak samemu, no to kurde, jest ciekawie. Ale wszystko widać, regulacja pełna oświetlenia i mogę zapindalać. Także czuję się <clears throat> z tym oświetleniem bezpieczny. Wiem, że nie wpieprzę się w nic głupiego. Także doświetlenie jest eleganckie i nie wiem, co tu się działo. O kurde, błotko.
A rower był czyściutki, ojejku. Wszystko jakieś połamane tutaj ostatnio. Dawno nie byłem. Mokruteńko, mokruteńko jest tutaj. Gałęzi pełno. Ale ja wszystko widzę fajnie. Także jedziemy. Także widzicie, jak to wygląda z daleka. No, znaczy, no, mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać na filmie, bo no wiadomo, jedziemy po ciemku. No słuchajcie, ja tutaj naprawdę wolno nie jadę tym lasem, całkowita, całkowita ciemność i naprawdę mogę sobie pozwolić na dosyć sporą i szybką jazdę. Widzę wszystkie korzenie z daleka. Także jest fajnie. Naprawdę. My zaraz będziemy kończyć test. No i bardzo się cieszę, że wyjechałem, dotleniłem się i coś nagrałem sobie. O, idealne lampki dla mnie, dla RadzioBajka, dla Michała na rowerze, na Romecie. Pięknie. Trzeba by się troszeczkę cieplej ubrać, bynajmniej coś na nogi, bo w stópki chłodno. Mam grubą zimową skarpetę, ale to za mało. No niestety, testy trzeba skończyć. Trzeba wrócić do domu. Ile jest stopni? Woda 5,6 stopnia, no to dosyć, dosyć zimno. I co jeszcze chcę powiedzieć? Są plusy lampek, są i minusy lampek. Minusy są takie, że w obydwu przypadkach, w trzech przypadkach, jeśli chcecie cofnąć się do trybu mniejszego światła natężenia, no to niestety musicie wszystko przeklikać do góry i z powrotem. Także no to jest minus. Niestety nie ma możliwości wziąć i przeskoczyć z trybu większego na mniejszy, tylko pyk, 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 pyk do góry i z powrotem. To jest minus, natomiast dla mnie jak najbardziej same plusy. Aha, i jeszcze w tej lampce, co miałem wam pokazać. W tej lampce tutaj niestety urwał się pasek, bo jest dosyć delikatny. No i ja mam to na trytytce. No jest to upierdliwe, natomiast prosty system ściągania. O, tu macie jeszcze To jest fajna sprawa, że możecie sobie odwrócić, a ściągnąć to wciskacie knefel i po prostu to wysuwacie. Natomiast tutaj nic się nie dzieje z tymi paskami. Pamiętacie w komplecie tam co dostałem, różne, no bogaty zestaw akcesoriów i wszystko działa do tej pory, tak jak należy. Jedna kreska mi na full wypasie spadła na razie, ale jeżeli ile już 40 minut gdzieś, a producent podaje chyba godzina 20 czy coś w tym stylu. Także dobra, w tym odcinku to wszystko. Sądzę, że troszeczkę Wam pomogłem, a jeśli nie, no to zadawajcie pytania, piszcie w komentarzach. No i zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół i pomóżcie rozwijać kanał, bo będzie mi dużo przyjemniej, jak to się pchnie do góry. Trzymajcie się, pozdrawiam. Na razie RadzioBajk. -2, a będzie chyba więcej. Stopy zmarznięte. Ale ze mnie gaduła. Na razie, cześć.